Age ended, the apartment gone.
Nie ma co udawać, przyszłość należy do y, silników elektrycznych y, bądź do hybryd. Ten samochód, w którym siedzimy, to jest X C sześćdziesiąt, Volvo oczywiście, y, model T osiem, czyli to jest hybryda. I teraz uwaga, uwaga, zaczynamy. Odpalam silnik. No i co? I nic nie słychać. I jedynym wskazaniem, że silnik jest odpalony, jest tutaj taki napis na zielono ready, czyli jesteśmy, wiemy, że jesteśmy gotowi do ruszenia. Drive i jedziemy. I dalej nic nie słychać. Jedzie cichuteńko jak masło. Ale jak depniemy, to uwaga, uwaga. Wow! Wciska w fotel normalnie. I to jest piękne. Ja tego oczywiście nigdy nie robię, bo y, ja lubię jazdę zrównoważoną, ale dla tych, którzy lubią depnąć, to jest naprawdę dobra wiadomość.
Got a black cloud over your head. Your look is pink, gotta get you to bed.
I teraz tak, możemy sobie przestawić ten y, samochód na tryb właśnie power, czyli dla tego, kto chce, y, chce wykorzystać jazdę na pełnych obrotach. Możemy włączyć tryb Pure, czyli wykorzystujemy tylko i wyłącznie silnik elektryczny. I możemy na tryb hybrid, czyli że samochód sam sobie wybiera, jak jedziemy, czy no tak, żeby było ekonomicznie oraz rozsądnie.
Mine. I wanna
Ja to auto testowałam y, trochę dłużej i poprosiłam, żeby w garażu pan mi zamontował gniazdko i normalnie wkładałam sobie na noc ładowanie. I teraz tak, to ta bateria wystarcza na e, przejechanie czterdziestu pięciu kilometrów e, w technologii właśnie bezemisyjnej, czyli tak jak teraz jedziemy, czyli cichuteńko, e, nie emitując spalin. Jest to kolosalnie ważne. Ja, świr antysmogowy, żeby w mieście nie emitować dodatkowych spalin, które są emitowane przez kopciuchy i przez, czyli przez piece, do których ludzie wrzucają nie wiadomo co, a raczej wiadomo, nic dobrego.
skip church for the gay parade on the Same, you're the same, we're the same.
Taka bateria ładuje się niezwykle łatwo, bo wystarczy zwykłe gniazdko w garażu, zostawia się na noc i po prostu rano jest bateria pełna, albo można ładować szybciutko, czyli w specjalnych stacjach ładowania, które się znajdują gdzie? No, w centrach handlowych, na stacjach benzynowych niektórych i wtedy rzeczywiście to szybko idzie. I taka naładowana bateria wystarcza na przejechanie czterdziestu pięciu kilometrów w trybie bezdźwięcznym, tak jak teraz, bezemisyjnym. Jeżeli to się skończy, bateria jest pusta, to automatycznie się przełącza silnik na benzynowy.
Trade my anger for all of
No to tak, jeżeli ktoś chce się teraz pocieszyć jeszcze takimi bur-, burczącym silnikiem, który jest niewątpliwie, to jest dźwięk przyjemny, no to musi się śpieszyć, dlatego że Volvo ma taką filozofię rozwoju marki, że do dwa tysiące dwudziestego piątego roku już pięćdziesiąt procent będą to tylko w sprzedaży samochody elektryczne, a do, uwaga, dwa tysiące trzydziestego roku już właściwie każdy samochód Volvo, który zjedzie z taśmy, to będzie samochód elektryczny. Więc taką mamy przyszłość, nie ma się co buntować. I zmierzamy do neutralności klimatycznej, do tego, żeby właściwie już nie emitować spalin.